Moi drodzy, krótkie podsumowanie. Bateria 11 na 10. Kompatybilność z innymi sprzętami, taka, której nie uświadczycie w markach na podobnym poziomie. 12 na 10. iPhone, Apple Watch. Dla mnie odkryciem roku było naprawdę Apple TV, jeśli chodzi o sprzęty elektroniczne. Mała kosteczka, jesteś w stanie ją wszędzie zabrać i zmienia tak naprawdę perspektywę postrzegania telewizora, czy ekranu, monitora, czegokolwiek podobnego, razem z tym pilotem, który jest w zestawie oczywiście. Dostępność, czyli możliwość porozumiewania się z innymi osobami, które korzystają z tego sprzętu. Bo dużo wygodniej jest korzystać ze sprzętu Apple'a, przetłumaczyć ci Braille'a albo wyświetlić ci tekst w formie napisów, jeśli nie będziesz w stanie czegoś słuchać aktualnie. Tak więc bardzo duże ułatwienie i coś, co powoduje moje zaufanie wobec marki. Rzecz, o której nie wspomniałem, to bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o sejfy haseł, pęki kluczy, wszystko tak naprawdę dostanie się do tego sprzętu za pomocą drukarki firmowej czy czegokolwiek podobnego jest tak na dobrą sprawę niemożliwe, czego nie można powiedzieć o komputerach innych postawionych na innym systemie operacyjnym. No i do tego czy to czytnik linii papilarnych, czy kody, czy Face ID w telefonie, no to wszystko jest coś, co dba o nasze bezpieczeństwo i przez co my jesteśmy w stanie sprawnie zarządzać swoimi finansami, jeśli chodzi o młodych, gniewnych i rozwijających się ludzi. A jeśli chodzi o osoby, które już mają rozwinięte finanse, to po prostu bezpieczeństwo ich przetrzymywania i nie tylko finansów, ale także zdjęć, filmów, haseł do portali społecznościowych. A jak bardzo dobrze wiemy, teraz bardzo łatwo jest pozbyć się haseł. Wystarczy kliknąć w niewłaściwy link. Wydajność, o której mówiłem, dla mnie w 100% wystarczająca. Aktualnie w rękach trzymam MacBooka Air z procesorem M3. W domu mam MacBooka Pro z procesorem M4. Jeśli chodzi o rzeczy biurowe, MacBook Air 100% wystarczy. Czasami na nim też montowałem filmy. Nie jest to żaden problem. Daję radę. Polecam serdecznie. To gdybym ja miał uzbierać pieniądze na to, żeby wydać 8,5 tysiąca na MacBooka Pro, nie zastanawiałbym się i 2, 3, 4 wypłaty odkładałbym na to, aby kupić sobie sprzęt, z którego będę zadowolony i którego też mógłbym polecić Wam. Trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze. Synów matka miała dwóch. No i chuj. Gubicie w krzyżu? Dwóch słynęło z mądrości, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta. A trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.